Pani Urszula Roszak oraz Andrzej Roszak.
A ja mogę Piotra przedstawić?
Jakiego Piotra?
Galińskiego Piotra.
Nie zauważyłem, że tu siedzi.
<laughs> Kolega mój cudowny, choreograf, tancerz wspaniały, który po prostu znalazł takie perły jak państwo Roszakowie.
Przecież oni się znają od lat, nie?
Nie, słuchajcie, ja ich odkryłem na początku czerwca. Miałem przyjemność prowadzić turniej tańca towarzyskiego. Po raz pierwszy w życiu prowadziłem turniej, gdzie tańczą dorosłe pary taneczne i się zakochałem.
Aha.
A oni byli tam gwiazdami. Się okazało, że to są mistrzowie Polski, para z Poznania, która reprezentuje nas już poza granicami. Słuchajcie, chociaż w jednej dziedzinie dogoniliśmy, Andrzej mówi, że przegoniliśmy Europę. Ludzie po czterdziestce zaczynają tańczyć, ale oni są ciekawi.
Genialnie. Tak, genialnie. Jak się rozpoczęło wasze tańczenie, ale takie no już na poważnie, panie Andrzeju?
No takie na poważnie to się zaczęło w dwa tysiące ósmym roku w maju.
Ale podobno y, tutaj plotka głosi, że córka pana zmobilizowała.
Ale zac- tak?
Czy też pan ją sprowokował i, i się z nią założył? Jak to było dokładnie?
Myśmy wtedy już tańczyli i po jakimś treningu e, w takim dosyć dobrym humorze wróciliśmy i powiedziałem do córki, z, która już też wtedy tańczyła i tańczy w dalszym ciągu, założymy się, że, będziesz, że będziemy mistrzami Polski przed tobą.
Mhm.
Na co, na co, na co nie?
A ona proszę bardzo, tak?
Na co ona... <laughs> No i minęły...
Ach.
Tylko śmiechem zbyła,
Żachnęła się trochę, tak?
Tak, żachnęła się, tak.
Zbyła, tak, tak.
Aha.
Minęły dwa lata, wróciliśmy z Warszawy po Mistrzostwach Polski i zapytałem się, no i co?
Mhm.
I co córka na to?
No, gratulowała bardzo serdecznie, bardzo się cieszyła z tego.
kładąc uszy po sobie.
Właśnie, położyła uszy po sobie.
Ale...
Ona nam bardzo dopinguje, jest
Bardzo
Mhm.
kochana,
dopinguje, tak.
No, nie mamy wątpliwości.
jest bardzo kochana. Ona ma po prostu większą konkurencję.
Rozumiem, ale zaczęło...
No ja jej wtedy właśnie powiedziałem tak, że a wiesz dlaczego tak będzie? No, no to dlaczego? Bo myślała, że ja powiem, że się szybciej nauczymy, bo jesteśmy bardziej zdolni. Ja mówię, nie, bo w naszym, naszym wieku, grupie wiekowej jest mniejsza konkurencja.
No,
Ale proszę sobie nie ujmować, proszę sobie nie ujmować. Pani Urszulo, co pani daje taniec? I tu kto kogo tak naprawdę namówił na te y, wygibasy? Przepraszam za słowo wygibasy taneczne.
Nie, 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 to tak można określić jak najbardziej. Znaczy nie musieliśmy się namawiać, bo obydwoje bardzo zawsze lubiliśmy. Na wszystkich spotkaniach, imprezach tańcowaliśmy,
tańcowaliście.
Tak.
Aha.
dokładnie. Także nie musieliśmy się namawiać. Ale tak, tak ostro to zaczęliśmy tańczyć i trzy lata temu chyba, tak?
Trzy lata temu. Od, od, mhm.
I, i rzeczywiście co dodaje? To daje odstresowanie. To daje, ja jestem zupełnie inną osobą na, na, na parkiecie.
No, no chyba nie tylko, nie tylko chyba od, od...
Zupełnie. Zostawiam wszystkie smutki, wszystkie problemy i, i jak tańczę, to jest zupełnie co innego.
Ja tylko dodam, że jak pani Ula wchodzi na parkiet, to wstępuje w nią tak zwany zwierz parkietowy.
Zwierz.
Zwierz parkietowy?
Ja nie wiem, co to znaczy w ogóle.
W skrócie Z P, tak?
Tak. Zwierz parkietowy absolutnie. Kiedy zobaczyłem po raz pierwszy parę tańczącą, myślałem, że Ula Była tancerką i to wysokiej klasy, która po prostu miała przerwę na tak zwane wychowanie dzieci.
To ładne.
A tu się okazuje, że oni tańczą cztery lata, więc ogromne talenty.
Mhm.
A, y,
Piotruś, opowiedz, dlaczego, y, wiesz, warto po czterdziestce, po pięćdziesiątce dalej tańczyć?
Wiesz co, Marzena, ja w ogóle myślę, że u nas w Polsce jest taki schemat, z którym my musimy zacząć walczyć, już walczymy, że po czterdziestce człowiek to tylko wnuki może bawić, działeczka i co
I do
ja
najwyżej spacer.
emerytury się przygotowuje.
tylko dodam, że my widzimy w tym momencie, jak państwo tańczą na ekranie, więc...
Tak jest.
Tak, tak.
I to rumba przepiękna.
Mhm.
Zobaczcie, jak wygląda rumba na jednym z turniejów.
No i co z tą mentalnością naszą, Piotrze?
Tak jest. Trzeba zmienić tą mentalność. Właśnie po czterdziestce, kiedy mamy wolny czas, możemy właśnie zacząć uprawiać taniec towarzyski, sportowy w miłej atmosferze, gdzie czterdziestolatków jest cała grupa. Rozwijaje, rozwijają się kluby taneczne, słuchajcie, już w Polsce, gdzie seniorzy tańczą. Tak mówimy, że doganiamy Europę. Słuchajcie, w Niemczech, powiedz Andrzej, ile tysięcy ludzi tańczy?
No kilka tysięcy, kilka.
Kilka tysięcy. W Stanach przede wszystkim tańczą ludzie dorośli.
Mhm.
Dlatego, że my powinniśmy aktywizować się właśnie wtedy, kiedy już mamy święty spokój, a nie myśleć tylko o tym, żeby wnuki i pomoc.
Tak, już jedną nogą <laughs> w grobie, tak?
Tak, tak, tak.
Ale ja jeszcze muszę dodać, że bardzo mi zaimponowało to, że pan Andrzej, jak się dowiedziałem, piętnaście kilogramów schudł podczas tych, tych tańców.
No tak, jak ktoś by mi się zapytał, co stosować w diecie, tak, co pomaga w schudnięciu, to na pewno lustra.
Na sali tanecznej.
Na sali tanecznej,
Aha, no tak, ale
Mhm.
gdzie człowiek ma y, okazję zobaczyć siebie w ruchu i wtedy to naprawdę, no, nie jest wesołe, bym powiedział.
<laughs> mobilizuje to, tak?
Mobilizuje bardzo, tak.
Mhm.
Mhm. A, a jak często w ogóle wy się spotykacie na tych treningach? Ile to jest? Raz, dwa razy w tygodniu?
No z racji, no nie, no częściej z racji moich obowiązków zawodowych wyjeżdżam z trzy cztery dni w tygodniu, a pozostałe dni, jak jesteśmy w Pozna- jak jestem w Poznaniu, to tańczymy no, praktycznie codziennie.
Mhm.
Mhm.
No i trzeba dodać, że udział w turnieju to mniej więcej mówi się o tym, że jeden turniej to jest dziesięć treningów, ponieważ następuje taka mobilizacja całkowita organizmu i, i wtedy jest to też jak gdyby taki sprawdzian.
Mhm, mhm.
Dlatego, że na turnieju też walczymy, a walka na turnieju tanecznym to też jest sposób wygrywania.
No jest, jest obarczona jeszcze stresem większym, także to jest taki dodatkowy
Mhm.
A tak przy okazji jeszcze chciałem zapytać, czy y, stosunki między państwem, w sensie jako małżeństwa, y, czy się nie poprawiły po tym, jak, y, może były dobre zawsze, ale tak czy inaczej, myślę, że takie wspólne hobby to też
sprawdzian.
Że druga młodość, tak?
pomaga, tak, że to, że to
Proszę
No.
jest taki...
bardzo, a tutaj czacza przepiękna.
Mhm. Nie, no po prostu zżera mnie zazdrość. Staram się to ukryć jak tylko mogę, ale zżera mnie zazdrość, pani Urszulo.
Ale słuchajcie, widzicie, po prostu tańczyć można zacząć w każdym wieku. Wiek nie stanowi żadnej przeszkody. Zobaczcie, To jest para, która tańczy trzy, wtedy trzy lata, prawda?
Aha.
I co można robić na parkiecie?
No po prostu to jest cudowne, ale, ale Wojtek zadał bardzo interesujące pytanie, czy, czy po prostu przeżyliście ponowny tutaj rozkwit uczucia do siebie?
Mhm. Czy, czy właśnie jesteście u progu rozwodu? <laughs>
<laughs> Nie, nie, ja tego drugiego nie dodaję. Czy to was jeszcze bardziej zbliżyło?
To bywa różnie.
Powiedzcie, kochani.
Na pewno tak, dlatego że spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu.
Tak.
I dużo się przytulacie, co?
I dużo, dużo, dużo.
W tym tańcu to jest bosko. A, a, a czy koleżanki y, zazdroszczą pani? Czy już któreś zdążyły się zarazić tym fajnym hobby?
No tak, właśnie średnio, średnio.
Średnio?
Jednak tak, na, na razie zwyciężają obowiązki, ale y, dopingują nas.
O, to super.
Jest to bardzo miłe.
Ostatnie pytanie. Czy trzeba mieć specjalne zdolności?
Żeby tańczyć taniec towarzyski.
Mhm. Mhm.
Wiesz co, no, taniec towarzyski jest taką dziedziną, że to jest taniec dla ludzi.
Na pewno trzeba słyszeć, nie?
Czyli to jest taniec oparty na naszym naturalnym ruchu ciała tak naprawdę, ponieważ tam nie ma udziwnień, jakichś, wiesz, tańczenia na puentach, jakichś skoków, nie wiadomo czego. Więc to jest oparte na naturalnym e, ruchu człowieka.
Mhm.
A dodając to, że każdy człowiek wewnętrznie naprawdę ma w sobie rytm, każdy z nas ma w sobie rytm, to tylko trzeba to pogodzić i naprawdę każdy może tańczyć.
Co prawda czasem niesynchronizowany, ale, <laughs> ale coś...
Ale mnie to jakoś...
Wojtek, zapraszam cię na lekcję tańca.
Ja, słuchaj, ja już próbowałem z czarną mambą.
Po dwóch latach będziesz ściąg, ściąg, ścigał y, państwa Roszaków.
Ale wiecie, co mnie to jakoś tak ujęło?
No właśnie, właśnie.
Każdy w nas ma w sobie wewnętrzny rytm. Naprawdę jesteście wspaniali, gratulujemy z całego serca, ale sobie cudownego rzecznika znaleźliście.
Tak, no bardzo,
Piotrusia,
Słuchajcie, jestem
bardzo dziękujemy.
tak.
rzecznikiem tego, żeby po czterdziestce zaczynać tańczyć.
Dobrze, Marzenko, ty, ty już masz następnych gości, tak?
Z moim wewnętrznym rytmem idę do Wigany.
Tak, ja, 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 natomiast, ja natomiast jeszcze tylko opowiem tak, że państwo zatańczą, ty już możesz iść spokojnie.
Dziękuję bardzo państwu.
I jeszcze na sam koniec, po jednym, jednym wyrazie. Czym państwo się zajmujecie? Kim pani jest i pan z zawodu?
Ja pracuję w szkole, pracuję z dziećmi w szkole podstawowej.
Mhm. A pan?
Ja pracuję w firmie, która importuje towary z Dalekiego Wschodu od dwudziestu lat.
Czyli biznesmen i powiedzmy nauczycielka, tak?
No tak.
No, więc każdy może. Dziękuję bardzo za
Mistrzowie
Każdy może.
rozmowę.
Polski.
No.